Oh, dobra, siema wszystkim, z tej strony ja, Heksio. Jezu, powracamy sobie po takiej małej przerwie. Na marginesie przepraszam was, jak dawno nie nagrywałem. Jak dawno nie nagrywałem właśnie tak, tak o sobie, takiego promowania i oceniania. Nie wiem czemu nie ma licznika subskrypcji. Nie wiem czemu to tak jest. Znów mi się YouTube wam. Jakby mnie YouTube ja ostatnio mi się nie chce robić. O, już łapka w dół. Nie nagrywałem. Jak dawno nie nagrywałem właśnie. Tak. O kurde. O, jest jakaś osoba, widzę, a ja nawet tego live'a udostępnić nie mogę. Chyba że... Dobra. W ogóle przepraszam za to. Ja tutaj mam katar. Ja ostatnio mi się nie chce robić. O, już łapka w dół. Łapeczki w górę. Dobra, to wiecie co? Postanowiłem, że póki co, dopóki żadnej osoby jeszcze zagramy sobie w Brawl Starsa na przykład, a jak już jakieś osoby zaczną wbijać, to yy, zrobimy sobie wtedy promowanie. sześć tysięcy puszek, więc mam trzydzieści. Nie! Jak ja mam z takimi lagami grać? Nie, nie, to jest bez sensu, to jest bez sensu, ja nie gram.
Ja! Cała YouTube'a. Albo YouTube'a mi się baguje, albo YouTube'a po prostu nie wiem. Wcześniej takich problemów nie było. Nie po raz pierwszy teraz będziecie widzieli zrajdżowanego heksia, bo kurde, no nie wierzę. Dobra, witajcie już po przerwie. Nie wiem czemu. YouTube'a mnie jakoś blokuje. Dobra, witajcie już po przerwie. Nie wiem czemu. YouTube'a mnie... Dobra. Dobra, witajcie już po przerwie. Nie wiem czemu. YouTube'a... Teraz będzie pisanie. I pisanie. I pisanie. Hmm. Chwila, znów na chwilę zrobię przerwę i już za minutę się widzimy.
Dobra, słuchajcie, nie wiem, co sobie tutaj zagrać. Na marginesie możecie zobaczyć. Boże, ten rok. A Heksio dalej ma Five Nights at Freddy's. Tak, niestety mam Five Nights at Freddy's, bo niestety, niestety coś mi się ostatnio nudzi i tak dla beki sobie gram. I możemy sobie zagrać właśnie. <laughs> Teraz będzie pisanie. No co jest? Nie, ja to wyciszam. Mam nadzieję, że to nie słychać. I grę będzie słychać od razu. Na marginesie teraz weszłem na grę, bo tak nudno, nikogo nie ma, więc jak ktoś wbije, za, jak ktoś wbije, zamknij mor-, zamknij, zam, zamknij mordę.
Uh, hello, hello. Uh, for today's lesson, we will be continuing our technique. When using an animatronic as a suit, please ensure that the animatronic parts are tightly compressed and fastened by the spring locks located around the inside of the suit.
Nie, no zamknij tego ryja.
It may take a few moments to position your head and torso.
Jak będzie więcej osób, to lecimy z promowaniem i ocenianiem.
Try not to nudge or press against any of the spring locks inside the suit. Do not touch the spring locks at any time. Do not breathe on the spring locks, as moisture may loosen them and cause them to break loose. In the case that the spring locks come loose while you are wearing a suit, please try to maneuver away from populated areas before bleeding out, as to not ruin the customer experience. As always, if there is ever an emergency, please go to the designated safe room. Every location is built with one extra room that is not included in the digital map layouts programmed into the animatronics or security system. This room is hidden to customers, invisible to animatronics, and is always off camera.
Dobra, mogliście mnie słychać. Czemu, na, czemu gramy w Five Nights at Freddy's? Ponieważ nie ma nikogo, jedynie Dawid Belka jest, którego pozdrawiam. I po prostu tak dla beki sobie gramy. A jak będzie więcej osób, to lecimy z promowaniem i ocenianiem.
Hi,
Hi, hi, hi, hi, hi. O. Hmm. Słuchaj, Springtrapie. Co jest? Co to było? O, dzięki, Ali. Wbijamy na już YouTube'a, tylko mi się baguje. Chwila. Muszę wejść. Czekajcie chwilę. Ali się mało cenisz, dałem wszystko. Spoczko już ci. Spoczko. O, Ali, no spoczko. trzy tysiące subów jest, to wow, dołożę ci jeszcze tutaj suba. Masz. No, baner, no może być, no. I w ogóle filmy fajne takie. Społecz. Siema Jupik, siema. Społeczność masz. A ciekawe, czy suba dałeś. Daj mi suba jeszcze. No. Tak dziewięć lub nawet dziesięć na dziesięć, nie wierzę. Oczywiście zostawiajcie łapeczki w górę tutaj. Łapki w górę. Zostawiamy wszyscy łapy w górę. Ej, przechodzimy trzecią noc. Do, teraz do wszystkich. Przechodzimy, mam przejść. Czy mam spróbować przejść trzecią noc w FNAFie, czy nie?
Oczywiście zostawiajcie łapeczki w górę tutaj. Łapki w górę.
Bo ja to mega się zesram przy tym.
Zostawiamy wszyscy łapy w górę.
O, dzięki, Ali. Teraz właśnie lecimy po te... Sorry za moją, sorry za moją siostrę.
Teraz lecimy po wielkie, ogromne pięćdziesiąt subskrypcji.
Ej, przechodzimy trzecią noc. Do, teraz do wszystkich. Przechodzimy, mam przejść. Czy mam? Oczywiście zostawicie łapeczki w górę tutaj.
Oczywiście przejść trzecią moc w mapie, czy nie?
Łapki w górę.
Bo ja to mega się zesram przy tym.
Zostawiamy wszyscy łapy w górę.
O, dzięki Ali.
Teraz właśnie lecimy po te... Sorry za moją, sorry za moją siostrę. Teraz lecimy po wielkie... Ej, przechodzimy trzecią noc.
Subskrypcji.
Do, teraz do wszystkich. Przechodzimy...
Na marginesie.
Oczywiście zostawiacie łapeczki w górę tutaj. Nie.
Dawid, Dawid, masz moderatora. No to pa. No czemu? No Jupik, zostań. O, tylko o co chodzi? O co chodzi? Nie idź. Kurde, cztery. A skąd wiesz, że nie będzie, Dawid? Hmm. No skąd wiesz? A może zbiją, już są cztery osoby. U mnie raz na live'ie, yy, znaczy no dużo, siedem osób. O nic. Dobra, niestety w Brawla sobie dziś nie pogramy, bo Brawl Stars mi laguje strasznie. Choć w sumie można spróbować. Zobaczymy, czy teraz będzie lagowało, czy nie. Oj, chyba będzie. Nie, dobra, nie laguje. Znaczy, powiedz. O nie! Prawie bym nawet trickshota strzelił.
Nie wiem, czy to było się nagrało, czy to normalnie było na filmie, ale prawie bym... Halo. E, tak, Dawid, ale nie na moim koncie, ponieważ coś się stało i tak jakby straciłem konto, nie. Tak, tak jakby na razie nie mam dostępu do mojego konta. Tak możesz. No jaki kurde cham. Dobra. E, na marginesie, e, tak Dawid, jeżeli chcesz ze mną zagrać, to e, po prostu wbij tyle. E, o nie! Nie! Co ja zrobiłem? Lagi live'a.